Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Nie mówię odcinku, bo de facto nawet nie wiadomo, co to za seria. Nazwałem to na własne życzenie, ale zdaję sobie sprawę, że to jest chyba bardziej wasze życzenie. To, co widzicie, to pudełka pięciu modeli Piko, czterech wagonów i jednej lokomotywy. Wszystko P K P Intercity, tak jak tutaj widać przez pudełko wagon, przez ten plastikowy, tą witrynę, wagon pierwszej klasy, no i sama, sama, sam rysunek lokomotywy E U zero siedem. Co zamierzam Wam pokazać w tym odcinku? No w tym odcinku pokażę Wam nie tyle realny pociąg P K P Intercity, tylko zestawienie właśnie tych modeli, zestawienie takie, jakie właśnie w zamierzeniu sobie tam pewnie wymyśliła kiedyś firma Piko, wybierając, zatwierdzając takie modele o takich przydziałach, datach rewizji sfałszowanych i tak dalej do produkcji, że to wszystko ma do siebie razem pasować. Może tak, może nie. To jest jedno zamierzenie, a drugie zamierzenie jest takie, że to jest bardzo fajny zestaw, który mógłby być zestawem startowym nieokreślonego pociągu P K P Intercity. Cztery wagony, każdy innego typu, raczej mało prawdopodobne, żeby tak było, musiałoby być jeszcze troszeczkę więcej wagonów drugiej klasy, ale powiedzmy, że niech sobie taki hipotetyczny skład będzie. I e, przykładowo, biorąc pod uwagę takie cztery wagony i e, taki, taką lokomotywę, mielibyśmy skład e, startowy do pociągu Intercity i super by było, żeby bez osobnych pudełek, tylko w jednym dużym pudełku, do tego z cyfrowym e, sterowaniem, no i niech tam będzie jakimś tam owalem e, torów. Dobrze by było, żeby nie z ciasnymi łukami. Firma Piko coś takiego nam e, sprzedawała. Fajnie by było. Jeśli nie, to yy, jeśli ktoś lubi pociągi P K P Intercity, yy, nie podobają mu się te starsze malowania typu Stonka i chce kupić zestaw startowy i pyta się, jak zacząć yy, przygodę tutaj, yy, że tak powiem, z kolejkami, to ja bym odpowiedział, a właśnie tak, cztery wagony P K P Intercity plus lokomotywa, kosztuje to trochę, ale y, można y, zacząć na tym budować y, swoją kolekcję taboru, jeśli się lubi P K P Intercity. Dlaczego to? Dlatego, żeby nie kupować zestawu z husarzem, który jest naprawdę zabawkowy i nic się z tego nie nadaje, może poza st-, y, cyfrowym sterowaniem. Dobra, także pudełka widzicie, y, powiedziałem wstęp i już tutaj przestawię sobie Proszę bardzo, statyw z kamerą na tą stronę. Po co na tą? A no zobaczcie, ile czasu, już to też Wam nieraz pokazywałem, wymaga na ustawienie, wyjęcie z pudełek, ustawienie tego wszystkiego na makiecie. Męczę się póki co z pudełkiem od lokomotywy. Już wyciągnąłem samo to. Jeszcze muszę teraz zdjąć obwolutę w jakimś bezpiecznym miejscu, żeby nic mi się tu oczywiście nie wysypało i żeby się te folie nie pogubiły. Zdjęte to mogę ustawić sobie lokomotywę na torach. Tu już sobie ustawiam i zaraz będę ustawiał e, wagony. Wagony będę ustawiał w odwrotnym porządku, jak sobie, jak sobie tu wymyśliłem, i będę je spychał do tyłu. Już wagony się wyjmuje na szczęście dużo szybciej. O tak. Oknem od kibelka w drugą stronę. Po prostu tego nie lubię. Wagon na torach, ale muszę go wkoleić. Dobrze. I sobie tak po kolei będę te wagony spychał. Teraz ustawię wagon barowy jako drugi. Ach, mi zlatują gdzieś tutaj, nie widzicie tego, jest poza kadrem, ale te folie zabezpieczające mi zlatują. To mnie z lekka e, denerwuje, bo jak mi zleci taka folia na podłogę, to zbiera mi tam kurze z podłogi, a ja później, bo to jest wszystko elektrostatyczne, a ja potem te kurze sobie kładę na modele. Nie lubię naprawdę tego, jak mi ucieknie ta folia. Stąd takie folie przykrywające w modelach piko są jakieś takie słabe. Dużo lepsze są w przypadku modeli roco, bo te nam za nie bierzemy i jakoś nam nie uciekają. Dobra, jest tutaj wagon barowy. Teraz ustawię wagon drugiej klasy. Już go wyciągam z pudełka. I tym razem się pilnuję, żeby mi folia nie zleciała. Wagon wyciągnięty. Jeszcze tylko muszę założyć mu sprzęgi. Okazuje się, że z jakichś powodów pościągałem sprzęgi. Może z takich, że już był używany, a tamte dwa chyba nie. Chyba jeszcze nie jeździły u mnie na filmach. Dobra, mam wagon drugiej klasy. Jeszcze nie stoi właściwie. Tak, no zdecydowanie nie stoi właściwie. Teraz Sprzęgnięty. I tak, tutaj wypadałoby, żeby tych wagonów drugiej klasy, skoro mamy yy, tutaj wagon, jakąś kuszetkę, no to dobrze by było, żeby chyba był dłuższy ten skład. Tych wagonów drugiej klasy powinno być nieco więcej. Firma Piko jak na razie wydała tylko jeden taki wagon. Wydaje mi się, na ten rok nie jest nic zapowiedziane, ale ja bym się spodziewał, że się pojawi reedycja tego wagonu, biorąc pod uwagę, jak błyskawicznie się sprzedał. On zginął dosłownie w parę dni ze sklepów. Nie, z niektórych dosłownie w dwa dni zginął ze sklepów. Stąd no, wydaje się, że rynek jest w stanie wchłonąć reedycję, a może nawet dwie, a może nawet trzy reedycje tego wagonu. Firmie Piko nieraz się zdarzało robić reedycje wagonów. Nawet bywa, że robi ich po kilka sztuk, jak jakichś popularnych cystern Gatix. Również naszych wagonów. Doczekaliśmy się dopiero co reedycji oliwek i zielono-kremowego wagonu. Czeka nas reedycja czerwonej, czerwono-kremowej jedynki, więc ja spodziewam się, że i też te wagony będą ponownie wydane. No dobra, skład już jest ustawiony, troszeczkę oddalę. Piszę adres. Ok, wpisany i już tam się przejadę na peron. Lokomotywa robi kółko, a ja ustawiam tą perspektywę tu na peron. Zmienię sobie też w międzyczasie. Muszę niestety paluchami przestawię zwrotnicę. Ok, zatrzymałem się przy peronie i jestem gotowy już do nakręcenia tego kółka. E, może już nie będę dokręcał kolejnego, kolejnej sceny na sam koniec, jak to przejedzie, bo nie ma co tu omawiać, więc e, teraz e, podsumuję to, co Wam pokazuję. No pokazuję Wam właśnie w moim mniemaniu taki zestaw startowy dla tych, którzy nie chcą kupować zestawu w jednym pudełku, a e, lubią tabor P K P Intercity i właśnie taki pociąg chcieliby zbudować. Jeśli Was to interesuje, właśnie P K P Intercity, nie starsze malowanie czy inne malowania, te najbardziej kochacie, to polecam Wam wyszukanie tych modeli i ich kupno. Poza wagonem drugiej klasy wszystko jest dostępne w sklepach, chyba jeszcze ta siódemka też jest dostępna. Jeśli nie, to troszeczkę Poszukajcie, może dwójkę kupicie na rynku wtórnym, może gdzieś ją ściągniecie z Niemiec. Szanse zawsze jakieś istnieją, może gdzieś w jakimś polskim sklepie się uchowały jakieś pojedyncze sztuki. Naprawdę polecam kupno tych czterech wagonów, kupno lokomotywy i takie rozpoczęcie zabawy z modelami w skali H zero. Będzie to troszeczkę kosztowało. Spokojnie to wyniesie około półtora tysiąca, ale lepiej wydać półtora tysiąca na taki zestaw modeli, który już jest bardzo, bardzo przyzwoity i po prostu taką kolekcję można rozwijać, niż, powtarzam, na zestaw z husarzem. To rozwiązanie, które proponuję, jest droższe, ale moim zdaniem dużo, dużo lepsze. Dobra, to ja już się tu wyłączam z komentarzem, a w kolejnej scenie pokażę Wam po prostu zwykłe kółko, takie jakich nawet nie dziesiątki, ale setki już nakręciłem w różnych konfiguracjach wagonów. I nie proście mnie o zestawienia jakiś tam T L K i tak dalej, bo no to będzie wszystko to samo, tak? Poprzestawiam wagony. Jeśli firma Piko wyda tę reedycję dwójek i będzie można coś tam rozsądnego zbudować, to wtedy się można, wtedy się można pobawić, a tak to znowu byłoby przemieszanie tych tilligów jako zastępcze, bo w dalszym ciągu tych wagonów drugiej klasy serii sto jedenaście A jest za mało. Może w tym roku wyda firma Piko reedycję, powtarzam się, ale też firma Robo zapowiadała, że wyda wagony tej serii. Gorąco temu dopinguję i czekam na to, zresztą nie tylko ja. Dobra, koniec komentarza, oglądacie kółeczko.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá.